Samotność jest coraz większym i głębszym problemem dzisiejszego społeczeństwa. Ma negatywne skutki, zbiera swoje żniwo i dosyć destrukcyjnie wpływa na ludzi, którzy się z tym problemem borykają. W jaki sposób Bóg odpowiedział na tę potrzebę? Dzisiaj zobaczymy trzy Boże odpowiedzi na tę potrzebę człowieka. Zapraszam do oglądania. Zanim skupimy się na tym, w jaki sposób Bóg odpowiada na tę pilną potrzebę człowieka, będziemy chcieli pokrótce zobaczyć, w jaki sposób ludzie starają się w tych chorych czasach załagodzić temu problemowi, odpowiedzieć na ten problem. I tutaj chciałbym powiedzieć o takiej inicjatywie, która już ma kilka lat. Z tego, co się orientuję, pojawiła się po raz pierwszy w Japonii, przeniosła się do Stanów Zjednoczonych, później do Europy. Również dzisiaj jest obecna w Polsce. Nazywa się to Przyjaciel do wynajęcia. <laughs> Już to brzmi dosyć dziwnie, ale jeżeli ktoś czuje się samotny i chciałby spędzić z kimś czas, to wchodzi właśnie na taką stronę internetową, zamawia sobie takiego przyjaciela, płaci mu oczywiście odpowiednio wysoką stawkę i ten przyjaciel, jakże bezinteresowny, może z tą osobą spędzić czas, pójść do kina, na spacer, gotować razem, pójść do restauracji i tam jest cała masa różnych aktywności, który taki przyjaciel może zrobić razem z tobą. Innymi takimi rozwiązaniami są oczywiście kochane pupile, psy, koty i oczywiście Bóg stworzył te piękne istoty i jak najbardziej możemy się nimi cieszyć, jednak to nigdy nie zastąpi drugiej osoby. Trzecim sposobem, który ludzie częstokroć jakby wybierają, aby zaradzić tej samotności, to telewizja, to utożsamianie się, jakby wchodzenie w te problemy ludzi w serialach, w różnych filmach. I prawda, żyjemy życiem fikcyjnym, jakby przeżywamy problemy rodzinne, nierodzinne, różne osobiste z aktorami, tak, z tymi wymyślonymi postaciami. I ostatnią rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to coraz bardziej rozwijająca się dosyć prężnie Robotyka. Roboty humanoidalne potrafią prowadzić już jakieś dialogi z człowiekiem. Możecie sobie też wejść na internet, zobaczyć, jak to wygląda, jak to się rozwija. Niektórzy wielcy entuzjaści tego tematu, tego kierunku jakby sądzą, że roboty jakby wyeliminują w pewnym momencie potrzebę właśnie drugiego człowieka. Nie trzeba będzie wychodzić za mąż, nie trzeba będzie się w jakiś sposób zobowiązywać i tak dalej, ponieważ robot nie tylko będzie potrafił zaspokoić twoje potrzeby towarzyskie, ale również nawet seksualne. To brzmi groźnie, mało tego, to brzmi bezbożnie, ale to pokazuje, w jakich chorych czasach żyjemy. Natomiast chciałbym przede wszystkim przyjrzeć się razem z wami i w jaki sposób Bóg odpowiada na tę potrzebę człowieka. Gdy otwieramy Księgę Rodzaju, pierwszą księgę w Biblii, rozdział pierwszy, to tam możemy zobaczyć, jak Bóg stwarza w cudowny sposób świat. W pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju występuje tam takie hebrajskie słowo tow, które tłumaczymy jako dobre. Bóg, gdy stwarza, to zawsze podsumowuje to swoje stworzenie i mówi, że to było dobre. Natomiast za siódmym razem, kiedy podsumowuje już wszystko, mówi, że to było bardzo dobre. Tak? Wszystko, co stworzył Bóg, było bardzo dobre. Kiedy przechodzimy natomiast do rozdziału drugiego, dowiadujemy się czegoś zaskakującego. To jest moment, gdy nie ma jeszcze diabła, nie ma jeszcze upadku ludzi, nie ma jeszcze grzechu na tym świecie. I Bóg tam w drugim rozdziale, 18 wersecie mówi, że coś jest niedobre. Co jest niedobre? Co Bóg nazywa niedobrym czymś w tym raju, w tym idealnym świecie? Mianowicie samotność. Człowiek był sam, mężczyzna był sam. Nie miał jeszcze kobiety. I Bóg wychodzi naprzeciw tej ważnej potrzebie człowieka i stwarza kobietę. Stwarza dla Adama żonę. To jest ta pierwsza i wydaje się najważniejsza odpowiedź Boga dla człowieka. To jest małżeństwo, ewentualnie poszerzające się w rodzinę. I to jest właśnie to. Przez to, że mamy te najmniejsze komórki społeczne, człowiek nie musi czuć się samotny, ponieważ może przed tą najbliższą sobie osobą, przed żoną, czy żona przed mężem, mogą się całkowicie otworzyć, mogą mieć to poczucie bliskości i więzi. Jaka jest druga odpowiedź Boga na ten ważny problem, na samotność? Gdy otwieramy przypowieści Salomona, Na rozdziale 18 i wersecie 24 tam znajdujemy takie słowa. Nie jeden przyjaciel jest bardziej przywiązany niż brat. Nie jeden przyjaciel jest bardziej przywiązany niż brat. Pismo Święte mówi o ważności przyjaźni. Pokazuje na różnych przykładach, jak przyjaźń jest cenna w jego oczach. Sami na pewno wiemy, w jak pozytywny sposób taka dobra przyjaźń potrafi wpływać na nas. Na to poczucie, że nie jesteśmy sami, że możemy z kimś po prostu pogadać, że możemy się przed kimś otworzyć, że możemy po prostu znaleźć u kogoś takie zrozumienie. I to jest ta druga odpowiedź Boga na tę potrzebę człowieka. Bóg stworzył przyjaźń, przyjaźń. I oczywiście te relacje międzyludzkie nieraz wymagają pewnych zobowiązań, wymagają zaufania, wymagają pewnych poświęceń, wyrzeczeń, żeby taka przyjaźń mogła się rozwijać, pogłębiać, żeby mogła trwać, przetrwać różne rzeczy. Nieraz trzeba przeprosić, ale właśnie to jest ten Boży model. Takie relacje są zawsze w jakiś sposób ryzykowne, ale są bardzo cenne. I wydaje się, że młodzież szkolna ma stosunkowo dużo przyjaciół, ponieważ obraca się w takim towarzystwie. Badacze zauważyli, że im człowiek bardziej posunięty w latach, tym przyjaciół mniej. Dlatego zobaczcie, jak ważne jest to, żeby walczyć o te przyjaźnie, ponieważ w pewnym momencie, jeśli nie będziemy tego robić, może okazać się, że jesteśmy po prostu sami. A to naprawdę destrukcyjnie potrafi wpływać na nas, jeżeli to jest długofalowe. Ostatni sposób, ostatnia odpowiedź Boga na samotność człowieka to Kościół. Tak, to Kościół. Pan Jezus, gdy otwieramy Ewangelię Marka na rozdziale 3 i tutaj werset od 31, pokazał bardzo ważną rzecz. Czytamy: wtedy przyszli matka i bracia jego, a stojąc przed domem posłali po niego i kazali go zawołać. A wokół niego siedział lud. I powiedzieli mu: oto matka twoja i bracia twoi i siostry twoje są przed domem i poszukują cię. I odpowiadając, rzekł im: któż jest matką moją i braćmi? I powiódł oczyma po tych, którzy wokół niego siedzieli, i rzekł: Oto matka moja i bracia moi. Ktokolwiek czyni wolę Bożą, ten jest moim bratem i siostrą i matką. Pan Jezus zdawał sobie z tego świetnie sprawę, że duchowe więzi potrafią łączyć najmocniej, że potrafią łączyć bardziej niż więzy krwi, nawet niż więzi takiej, bym powiedział, świeckiej przyjaźni. Duchowe więzi, gdy mamy duchowy, wspólny kierunek, to łączy jak nic innego. Osoba Jezusa Chrystusa łączy jak nic innego na tym świecie. Miłość Jezusa. I Pan Jezus podkreślał ważność tych duchowych więzi częstokroć. Gdy czytamy Ewangelię Łukasza i tutaj rozdział 11, werset 27, czytamy, że gdy on to mówił, pewna niewiasta z tłumu, podniósłszy swój głos, rzekła do niego: błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. On zaś rzekł: błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą go. Pan Jezus w tych dwóch przypadkach miał możliwość podkreślić ważność tych więzi krwi, jednak On powiedział: nie, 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 one nie są najważniejsze. Nawet to, że matka jest ze mną spokrewniona krwią, to jednak nic nie znaczy, to nie jest najważniejsze. Ważniejsi są ci, którzy tam słuchali i strzegli to, co Pan Jezus mówił. Tak, z tych wypowiedzi można taki wniosek wyciągnąć. Pamiętacie być może jeszcze tę wypowiedź Pana Jezusa, gdy On powiedział do apostołów, którzy zastanawiali się, co będą mieć z tego wszystkiego, gdy opuścili, jakby gdy w pewien sposób oderwali się od swoich tych ziemskich korzeni rodzinnych, to Pan Jezus mówi, że ci, którzy idą za Nim, mają stokroć więcej domów, mają stokroć więcej matek, braci, sióstr. Jakby ta rodzina się powiększa i to jest cudowne. Nieraz też mogłem tego doświadczać, że czasami jadę w zupełnie obce mi miejsce, ale przychodzę do tej duchowej rodziny, do kościoła, spotykam tam moich braci, moje siostry i wiem, że mamy ten sam kierunek, że w pewien sposób mogę ich obdarzyć zaufaniem, chociaż ich do końca nie znam, że oni tak samo mogą mnie potraktować i to jest piękne, to jest piękne. Bożą odpowiedzią na samotność człowieka jest małżeństwo, rodzina i są przyjaźnie, ale również Bożą odpowiedzią jest Kościół. Zachęcam Cię do tego, żebyś szedł tym Bożym modelem rozwiązywania problemu samotności, A może nie tyle tymi świeckimi, często bezbożnymi sposobami, które w gruncie rzeczy nie rozwiązują problemu, a być może nawet jeszcze bardziej go pogłębiają. Niech dobry Bóg błogosławi Ci pięknym małżeństwem, dobrymi przyjaźniami i fajną wspólnotą w Kościele.